Witam wszystkich. Dzisiaj 19:06, 22 styczeń. Chciałbym Wam zaprezentować w sumie po dłuższym czasie bez nagrywania. Mam troszeczkę materiału, znaczy miałem, bo w sumie już wstawiłem na YouTube'a. Ale mam do zaprezentowania Wam analizę biologa czerwone konary. Tak więc odpalamy sobie misję i klikamy na biologa. Niebiesa, pomóżcie mi, to samo co zawsze. Aktualnie badam czerwone konary. Muszę przeprowadzić kilka eksperymentów, dlatego potrzebuję kilku czerwonych konarów. Czy mógłbyś przynieść mi 25 czerwonych konarów? Proszę, pomóż mi. Zawsze przynoś mi po jednym, abym miał czas na ich dokładne przebadanie. No więc okej, ja idę do lasu, nadrobię sobie kilka czerwonych konarów i widzimy się przy oddawaniu oczywiście tych konarków tutaj u biologa za jakiś czas, tak więc do zobaczenia i do usłyszenia. Witam serdecznie ponownie, jak to woli. Mamy wydropione 35 konarów, oczywiście pokażę standardowo oddawanie pierwszego, a później ostatniego konarka. Tak więc zaczynamy. Tak, ten konar jest doskonałej jakości, przynieś mi jeszcze 24, no więc okej, oddajemy, oddajemy. No, zaliczyłem porażkę, ponieważ zostały mi dwa konarki do oddania i już nie mam ani jednego. Miałem 35, 25 było do oddania, czyli 10 mi spalił, no i jeszcze zabrakło mi dwóch, no więc idę wydropić i widzimy się już za chwileczkę. No, zaliczyłem porażkę, ponieważ zostały mi dwa konarki do oddania i już nie mam ani jednego. Miałem 35, 25 było do oddania, czyli 10 mi spalił, no i jeszcze zabrakło mi dwóch, no więc idę wydropić i widzimy się już za chwileczkę. Ok, jestem z powrotem. Mam dropione 6 dodatkowych konarków, tak więc oddajemy te dwa.
To sobie jeszcze na dropie oddam.
Jeden
Także jak będę robił te teraz biologii, to na dwie postaci, na tego i na dropa.
i drugi, zebrać wszystkie. No i wiadomo, że
Tak, żeby na dropie można było, nie?
trzeba przynieść teraz kamyczek.
Oddawać.
Tak więc kamień duszy lasu, możesz go zabijając w zwykłym i czerwonym lesie. No więc okej, pędzimy do lasu po kamyczek.
Dobra, już jest 15, ale trzeba wydropić tak ze 20.
Okej, to witam po malutkiej przerwie. Mamy już kamyk wydropiony. No i co, jak sami zauważyliście, mam wbity 97 level. No wbiłem go ze względu na to, ponieważ tam chłopcy pisali na forum, że po oddaniu czerwonych konarów cofa expa i jest tutaj PD na minusie. No zobaczymy, jak to będzie u mnie, dlatego dobiłem ten 97, ponieważ tam miałem ponad 800 kk expa wbite. No i nie chciałem, żeby to przepadło, tak więc okej, oddajemy.
O, i znalazłeś, mogę iść po nagrodę. No póki co na razie nie cofło żadnego expa. Tak więc jedziemy sobie do Backgo i widzimy się już za chwileczkę. Ok, jestem już przy Backgo. Rozbiorę się i zobaczymy, jaki będzie bon. Bo słyszałem, że tam dev jest i chyba szybkość poruszania się czy coś. Dobra. 6, 3, 122 i zobaczymy jaki tutaj bonik dla nas jest przygotowany. Otrzymujesz 10 odporności na ludzi. O, ty!
Hmm?
Za czerwone konary 10% odporności na ludzi. Na zawsze. To fajne.
No.
20 kk janków i punkty doświadczenia. A punktów doświadczenia dało mi 16%. O!
Ile?
16%, 296 kk.
To ładnie.
No. No to dobra, no to to by było na tyle. Zobaczyliście, jaki jest bonik. Mogę się z powrotem ubrać. Moje tutaj ubranko. Nie będę zbytnio pokazywał bonów, ale no. Dobra, tak więc do zobaczenia i do usłyszenia w następnym odcinku, gdzie to właśnie będą robione pamiątki. Do usłyszenia.